Shihan Józef Pietras, jeden z pierwszych czarnych pasów w Polsce. Jak to kiedyś wyglądało?
Akiramenai Kokoro w języku japońskim oznacza
To dawaj szybka powtórka. Shotogamen Uchi.
レベル、気持ちの磨いていって、人間として良くなっていくようにするのが Kyokushin だと思ってます。
Jesteśmy przed pierwszym treningiem. Każdy z uczestników otrzymuje pakiet startowy, a w nim oczywiście certyfikat uczestnictwa. Mi się bardzo podoba, bo ja lubię takie feature'y graficzne, więc jest bardzo fajnie zaprojektowany. Koszulka dodatkowo. Kubek. Za chwileczkę pokażę Wam koszulkę. O! Już mi tutaj zwiewa, bo wiecznie w tym Szczecinie. Mamy kubeczek z grafiką, która jest tak jakby charakterystyczna i chyba jest główną identyfikacją tego wydarzenia. Oczywiście na torbie też ta grafika się znajduje. No i dodatkowo jeszcze kilka innych bajerów, między innymi identyfikator z rozpiską wszystkich keiko. O tym, czym jest keiko, mogliście zobaczyć w poprzednim materiale z poprzedniego seminarium. A teraz jeszcze pokażę Wam koszulkę. I koszulka oczywiście również z grafiką, która jest symbolem całego seminarium. Grafika na koszulce jest podpisana Akiramenai Kokoro. O znaczenie tego słowa i o znaczenie tej grafiki zapytamy oczywiście organizatora Shihana Radosława Ambroziaka. Za chwileczkę pierwsze keiko, więc już lecimy na salę.
Einstein Goshi postanowił nadać stopień szósty dan człowiekowi, który jako drugi Polak w historii Kyokushin Karate zdobył czarny pas. Chciałbym Shihan przekazać wyrazy uznania zarówno od Shihana Mommy i od Hanshiego. Prosili, abym przekazał, jak ogromnym szacunkiem Shihana darzą i liczą na szybkie spotkanie. Shihan, bardzo gratuluję.
Os, jak po pierwszym treningu?
Bardzo fajnie.
Co było najciekawszego?
Generalnie podoba mi się to, że organizacja So Kyokushin kontynuuje ten taki stary Kyokushin. Ten, który ja w latach 80. zacząłem trenować. Więc dla mnie to jest taka powtórka do pewnych rzeczy, które kiedyś robiłem i teraz przypominam sobie na nowo.
No widać taki, kurczę, rys japoński. Zawsze Japończycy troszkę inaczej prowadzą, inaczej się ruszają. Fajna taka technika. Chyba Europejczycy no raczej się tak nie będą ruszać nigdy. <laughs> Nawet dziewczyny.
Tak, bardzo wyraźnie było widać ten japoński styl prowadzenia rozgrzewki, prowadzenia całego kihon, także to początek, dopiero pierwszy trening tego seminarium, ale rzeczywiście bardzo, bardzo japoński styl.
Czego możemy się spodziewać po kolejnych treningach?
Japońskiej rozgrzewki kolejnej. <laughs> Szpagat po dwóch kręceniach bioder. No w każdym razie to myślę, że pokażą to, co robią tam na bieżąco u swojego, że tak powiem, Hanshi. I no zobaczymy, no nie wiem, czy pójdą bardziej w kata, czy bardziej w kumite. Na pewno oni się inaczej ruszają. Ja odnoszę wrażenie, że oni mają wrażenie, że my wszystko robimy źle. I stąd takie zatrzymania i dobra, to teraz zróbmy mawashi uke, a teraz coś tam.
Ale to, co się tak często nie spotyka jednak u Japończyków, że bardzo dokładnie chcą nam wszystko wytłumaczyć. I tutaj jak widział instruktor, że sobie nie radzimy z czymś, to zatrzymywał trening, zapraszał do wytłumaczenia. Także to mi się bardzo podobało i mam nadzieję, że będzie tak dalej wyglądało całe seminarium.
Więc naprawdę bardzo ciekawie. No i zobaczymy, co będzie się działo jutro. Os! Sensei Paweł Falko. Rok temu egzamin, w tym roku już na spokojnie, bez stresu, tak?
Totalny luz. Luz.
Dlaczego ważne jest, żeby przyjeżdżać na takie obozy?
No przede wszystkim szkolenie się, pogłębianie swojej wiedzy, ale też bardzo ważny czynnik integracja ze wszystkimi ludźmi tak naprawdę ze środowiska, z różnymi ludźmi ze środowiska, z różnych organizacji, z różnych krajów, także no poszerzanie horyzontów i poszerzanie znajomości przede wszystkim.
Us, siemanko, siemanko, Us. Jak tam po pierwszym treningu?
No fajnie, super.
Co było najcięższe?
Myślę, że tempo w Kihon. To na pewno inne niż polskie tempo.
Jest zdecydowanie dużo szybciej, tak? Inaczej. Ale jest to fajne, podoba mi się osobiście.
Okej, a jakie ćwiczenie było najcięższe?
No, tej dogejko, bardzo szybkie te obroty. Ciekawie jest w sumie. Jest szybko, dynamicznie, trudno, ale jest fajnie.
A jak tempo?
No szybkie jest. Szybsze niż u nas, ale daje radę.
Nie idzie na dobrze, czasem się myli z technikami, nie idzie zrobić dobrze techniki i się myli.
Co było najcięższego?
Rozgrzewka i po prostu cały trening.
Fantastycznie, ciężko, było mocne tempo, ale lubię takie treningi, także bardzo fajnie mi się ćwiczyło i jest super atmosfera, także super, jestem bardzo zadowolona.
Shihan Józef Pietras, jeden z pierwszych czarnych pasów w Polsce, obecnie szósty dan, ale ja bym chciał wrócić do tego pierwszego egzaminu na ten pierwszy stopień mistrzowski na czarny pas. Jak to kiedyś wyglądało?
Ciekawie. Gródek nad Dunajcem, 1976 rok. Pierwszy dzień, jeśli chodzi o egzamin, bo to był obóz, około 3-4 godzin egzaminu technicznego, między innymi zaskakujące nas wszystko robienie sanchin kata z permanentnym atakiem egzaminującego. Później, żeby było ciekawie, żeby nam się nie nudziło, nocny trening. A nad ranem planowo miało być godzinę walk, czyli 32-minutowych walk, ale ponieważ nie wszystkie kata znaliśmy do końca, Shihan Luke Hollander dołożył nam jeszcze 5 walk, czyli 75 minut walki. W słoneczku, na takiej łączce. Wesoło było.
Było intensywnie. <laughs> Shihan, to jeszcze takie pytanie, jak to karate, bo jest Shihan osobą, która mogła to obserwować ze swojego punktu widzenia. Jak to karate zmieniało się na przestrzeni tych wszystkich lat?
Kiedyś było czymś, do czego ludzie bardzo się garnęli. Była to magia. W czasach komunizmu nagle jakaś przestrzeń, w której inne prawa funkcjonowały. Była to przestrzeń, gdzie były pewne zasady, jednocześnie była bardzo twarda walka i ciężki trening. Bardzo ciężki trening. Ja miałem na sali, która była niewymiarowa, tylko taka mniejsza, około 60-70 osób i pod salą w szatni czekało, czy na korytarzu kilka do kilkunastu osób zawsze czekało, czy kogoś nie wyrzucę, bo wtedy robił się szybki konkurs, czyli pokaż, ile robisz pompek, jak jesteś osiągnięty i tak dalej, i się przyjmowało w to wolne miejsce, które się zwalniało.
Czy myślisz, Shihan, że dzisiejsza młodzież dałaby sobie radę z tym treningiem, który był kiedyś?
Może kilka osób tak, ale generalnie myślę, że nie. Znaczy byliśmy wariatami, robiliśmy rzeczy trochę nieprawdopodobne i też chyba szkodliwe. Ale byliśmy pełni zapału, mieliśmy potężny ten, no tak jak tam siedzi sensei, on jest jakby z tego samego, shihan w tej chwili, z tego samego pokolenia co ja, może ciut, ciut młodszy, to myśmy robili rzeczy, które byśmy dzisiaj zaczęli robić, czy on, czy ja, to nie mielibyśmy ludzi.
Za nami sesja Q&A, takich pytań i odpowiedzi z braćmi Kusakabe. Opowiadali co nieco o swoim podejściu do karate, jak oni traktują karate oraz o tym, jak wygląda bycie uchi deshi w Honbu Dojo. Teraz przed nami trening, na którym prawdopodobnie będą trenowane najwyższe kata. W zasadzie ten trening już się zaczyna, ale ja chciałbym jeszcze wrócić na chwileczkę do poprzedniego, ponieważ tam została powiedziana bardzo ciekawa rzecz. Otóż w organizacji So Kyokushin Hanshi Daigoshi uczy, że kiai powinno być zlepkiem głosek E oraz I. Jest to potwierdzone badaniami, że podczas wymawiania tych głosek nasze receptory w mózgu są bardziej pobudzone i okrzyk wykonywany w ten sposób jest najbardziej efektywny i pozwala zmobilizować ciało. Jest to bardzo ciekawe podejście i ważne też, że w organizacji So Kyokushin jest to jako technika i obowiązkowy element podczas wykonywania kata na zawodach, więc nie krzyczy się tam ha, tylko ej! Za nami ostatni trening dzisiejszego dnia, ostatnie kejko dzisiejszego dnia. Za mną już widzicie ekipa husarzy przenosi stoły dla komisji egzaminacyjnej. Jutrzejszy dzień zaczyna się o godzinie 9 właśnie od egzaminu, a dzisiejszy dzień był poświęcony w pełni praktycznie kata, wszystkim takim szczegółom, detalom, które bardzo mocno przydadzą się zawodnikom, którzy będą startować na Mistrzostwach Świata So Kyokushin w listopadzie. Za chwileczkę sayonara, a my widzimy się jutro na egzaminie. Siema. Jak tam przed egzaminem?
A jest lekki stresik, lecz to obstawiam, że to jak się przygotowałem, a szykowaliśmy się z rok na oko tutaj moi koledzy i koleżanki szykowały się na pierwszego dana, a my z kolegami szykowaliśmy się na pierwsze kiju, więc obstawiam, że będzie dobrze, lecz komisja jest bardzo obszerna <laughs> i będzie ciężko. Będzie ciężko.
Jak obstawiasz, jak to będzie wyglądać? Bo ten egzamin ma być przeprowadzony w stylu takim, jakim jest przeprowadzony w Honbu Dojo So Kyokushin, więc jak obstawiasz, jak to będzie wyglądało?
Nasz ostatni egzamin, który mieliśmy właśnie w czerwcu w Husarii Shihan, na bazie swoich doświadczeń swojego egzaminu z Japonii, przeprowadził właśnie u nas w Husarii taki egzamin.
No i wygląda to w sposób następujący, że jest łącznie 30 technik kopanych, jak i uderzanych po 20 powtórzeń, gdzie jest w bardzo szybkim tempie. Następnie przechodzimy do kata, które robimy bez przerwy, czyli zaczyna się pierwsze taikyoku, kończy się pierwsze taikyoku, zaczyna się od razu drugie taikyoku. Potem jest test sprawnościowy, wszyscy robią po 250 pompek, brzuszków, przysiadów w serii po 50, też bez przerwy. <laughs> Następnie jest tameshiwari, czyli łamanie desek i na koniec są walki.
Techniki powtórzone?
Techniki powtórzone. Wczoraj jeszcze powtarzaliśmy specjalnie z kolegami i jestem bardzo dobrej myśli, ale zobaczymy, jak będzie.
To dawaj szybka powtórka. Shuto Gamenuchi. Shuto Sakotsu Uchikomi. Okej, i jeszcze Tetsui Gamenuchi. A tak, prościutko na rozgrzewkę, więc myślę, że sobie poradzisz nawet z tymi zaawansowanymi. Trzymamy kciuki i oglądamy, jak wygląda egzamin.
Dziękuję bardzo.
Akiramenai Kokoro w języku japońskim oznacza tyle, co serce, które nigdy się nie poddaje. Moglibyśmy to przetłumaczyć na język angielski never give up. No to jest, wiadomo, duch Kyokushin Karate, ale ważną rzeczą również jest to, że naszym głównym gościem tego seminarium miał być Jan Monma. No niestety z przyczyn zdrowotnych nie mógł się pojawić. Wysłał nam film z przeprosinami, który na początku seminarium puściliśmy.
Shihan Monma uwielbia to hasło do tego stopnia, że bardzo często podpisując w Japonii dokumenty, zamiast podpisując imieniem i nazwiskiem, podpisuje właśnie to jako Akiramenai Kokoro. No z podsumowaniem to jeszcze chwilka, ponieważ jeszcze zostało nam jedno keiko, dopiero co zakończyliśmy egzamin. Ja jestem bardzo szczęśliwy, komisja za chwilę będzie obradować i wyniki będziemy ogłaszać. Nasi japońscy goście są pod wrażeniem ducha walki Polaków. Powiedzieli, że potwierdza się to, że co kiedyś Sosai powiedział i Hanshi mówi również, że są dwa narody, które potrafią tak pięknie walczyć, japoński i polski. Także dzisiaj to zobaczyli na własne oczy, pierwszy raz są w Polsce, są pod wrażeniem, jak oni są szczęśliwi, zadowoleni z tego, co zobaczyli, to myślę, że my powinniśmy być również z tego dumni.
自分は今まで他に3カ国セミナーに参加させてもらったんですけど、すごい poland は、正直他の3カ国はできない人のがちょっと多かった印象だったんですけれども、poland は逆で、上手な方たちがすごいたくさんいて、レベルが高いなと思いました。
それは心ですね。極真精神って言われてるものですけど、何があっても折れない心だったりとか、どんなものに対しても一生懸命でやるまっすぐな強い気持ちだったり、体をで鍛えることを空手を通して一番は心が鍛えられます。そこが一番重要だと思います。
自分も同じで、一番はやっぱり極真っていうのは、精神を鍛えることだと思ってます。人として成長していくっていうのが一番の目的だと思ってます。もちろん体を動かしているので体を鍛えてっていうふうに捉えられるかもしれないんですけれども、それは全て苦しくなった状況で諦めないっていう心を養って、常に気持ちをどんどんどんどん上に、レベル、気持ちの磨いていって、人間として良くなっていくようにするのが極真だと思ってます。
ここまでやっぱり日本の空手をちゃんと理解して稽古されてるその精神も素晴らしいので、あとは本当に一人一人が家族のように皆さん仲良くやってるので、その仲を日本だったり、世界に広げてほしいです。そのなんていうんですか、この空気感、その人と人のつながりが空手を通して素晴らしいので、そこを極真空手の世界に広げていってもらいたいと思います。poland の発信で。
Akiramenai Kokoro to motyw przewodni tegorocznego obozu w Szczecinie z braćmi Kusakabe. My już wyjeżdżamy z hotelu Wulkan w miejscu, w którym odbywało się to niesamowite seminarium pełne wiedzy z zakresu kształcenia kata. Bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo takiego filozoficznego podejścia do Kyokushin, które jest przekazywane w Honbu Dojo Daigo Oshi. No i pozostaje mi nic innego, jak tylko podziękować organizatorom za to, że mogliśmy być tutaj z wami. No i cóż, widzimy się na kolejnych wydarzeniach ze świata Kyokushin. No i zapraszamy Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami ze świata Kyokushin. Os!